Ej. <laughs> Parę to lżej. Jezus, co to Janku było dzisiaj, ja do szpitala, ona do szpitala.
Co?
Janka podobnie.
A co jej jest?
A nie wiem tam, co się stało.
Co się stało, Ewa?
Nie wiem. O, za nami jechałeś, my niedawno. Teraz my weszły.
Dopiero, no.
I on za, za nami jechał.
Dobrze.
Ajajaj.
Gdzie, no co, no dała. Antka nie ma, co?
Uuu.
A.
Czy nie ruszę go, ona będzie... Gdzie go?
A kto to idzie? Filipek. Dzień dobry.
O, Filipek, Filipek, chodź do babci, chodź. Filipek, chodź do mnie.
Nie?
Filipek, chodź na kolana, chodź. Mamusia zdjęcie zrobi, chodź. Zdjęcie zrobi, weźmiemy, chodź. No chodź, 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 chodź.
Musiał takiego psa mieć, towarzysza.
Ale ona brrr powiedziała.
Co?
Patrz zdjęcie.
Filip.
Zagraniczny.
Poszukaj mamusi.
Świetnie się maskuje, zaraz zobaczysz.
Nie chcę, no ze mną nie boi się.
To jest czyjś?
Mali, Mali.
Poznaj Lukas Lecha. Bardzo mi miło.
Hej, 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 hej.
To przebranie za psa jest fantastyczne.
Daj sobie ten.
Mam ich milion. Patrz.
Ona jemu, jemu. Ona na mnie armatę tam postawiła. Mila, a nic nie mówi, nic, milczy. Tylko bierze. Chodź do mnie, Filipku, chodź. Chodź do mnie, chodź. Filipek! Filip! Chodź do mnie. A jak złodziejka, wiesz, chodzi i łapie, jak nie wiem, czy ja będę mówić, czy ja...
Nie wierzę, że to
Ale za ciemno, nie? Za ciemno.
Nie czasem.
Jeszcze oświetlam ta lampa.
Gdy się
Co?
O.
spełniło każde marzenie.
Więc zamknij oczy
I co, babcia?
Nie ma dziadka.
i wymów słowa, które dobrze znasz.
Nareszcie się normalnie czujesz, nie?
Nie.
Nie co?
A normalnie.
<laughs> Ale lepiej w szpitalu.
Mama, tata, słońce, wakacje.
<laughs> No piekło szpital.
Dla dzieci z kasety filmu.
Widziałaś, jak leżałam, jak trup.
Filipku, Filipku.
Nie brakowało, niedługo trumny.
Często powtarzaj słowa te,
Filip.
aby życzenia spełniły się.
Tak zainteresowany, że koniec.
Baja, baja.
Rada, że uciekłem tam.
Z promieniem księżyca zjechać z góry.
No, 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 teraz, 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 co, teraz, teraz, la, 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 la.
Sprawdź, czy tęcza też ma cień.
Ale panu, i co synek powiesz? Dobrze się żyje.
Mama, tata, słońce, wakacje.
Żyć nie umierać, prawda?
Ano, takie życie.
Dla dzieci z kasety film.
Jak w Madrycie.
Takie życie.
No, proszę.
Często powtarzaj słowa te,
Co tam mówię ci?
aby życzenia spełniły się.
Na to to mo. Na to to mo.
Ona to ma, ale nie ma czym. <laughs> To już wiesz co?
Chodź, ino nie defuj, jak to macie tak.
Rotello? Mario, Rotello zniknął.
Nie, Filip?
Jeszcze tydzień.
Znalazłeś go?
Gdzie tata?
Jeszcze nie, siostrzyczko.
Gdzie tata?
Gdzie tata pojechał?
Stój.
Pociągiem nad morze.
Nad morze. Nad morze.
Roberto, tutaj.
No, pociągiem do nad morze.
Opalę trzymasz na słoneczku.
Wysiadaj.
A kto to tam jest, Filip? Kto tam siedzi? Babcia Stasia.
Hej, taksówka.
Korbelowa.
O,
Z Paryża do Rzymu to będzie milion
Hotelowa.
Filip, Filip, nieudany, nieudany.
franków. Ile?
Adaś, teraz przy, y, przyciś na tym
Jak to udane?
No to niech będzie
czerwonym
Niewdana.
nic.
Niewdana.
Jeszcze raz.
i jest pauza, tak?
Hej, zaczekaj.
Światło cukierki je.
Ale jeszcze raz naciśnij.
Trzymaj taryfiarzu.
Jest pauza.
Nie ma.
No to przecież
Tu jest.
Zaczekaj,
Jeszcze raz.
piszę pauzę.
trzymajcie go.
Pisz.
Ale jak ty, to ty by miękki jak galareta.
Dziękuję, przyjacielu.
Gdzie tego?
Przestań,
Rotello,
Nie wolno.
Malutko.
zjeżdżamy szybko.
Chociaż ci nie broniła, wiesz.
Się żyje się.
Dzisiaj zmówiłam fotografa u Adamka i nie chciał sobie dać zrobić zdjęcia.
Kochamy. Nie martw się, jedziemy za nim.
Nie powiesz.
Ale potem już zrobił.
Jadą, dogonią nas.
Jak dostał piłkę, ale taką, taką wielką jak pomidor.
Szybciej, Mario, szybciej.
Tak wygląda, fajna. Adamka do niego po niemiecku mówiła, a on mówi, ona się go pyta po niemiecku, czy da sobie zrobić zdjęcie.
Zgubimy ich na schodach. Trzymajcie się.
Nein. A dlaczego nein? Bo Filip idzie do babci. Mama,
Proszę.
Nic z tego, jadą.
idziemy do babci. Ja mówię, Filip, pójdziemy do babci, ale wpierw zrobimy zdjęcie.
Na skrzyżowaniu dam się po lewo.
Nein! Do babci.
Teraz.
A jak Adamkowa się go spyta, czy chce piłkę, to myśli, myśli.
Przyjaciele, zaczekajcie.
Mówi ja. Jak ona mu tą piłkę przyniosła, to
To ty jesteś,
Nie umiem tego zatrzymać.
wtedy zrobił zdjęcie.
Dobrze. Ja się najlepiej podoba, jak ty go tak przytulasz, to najlepiej
chora mało, ja na to, to ja nie
Nie, to Jak był taki malutki.
Nie,
Na początku.
Tak słodki, taki naprawdę miłość cała jest.
Spacer po Rzymie to cudowna sprawa, ale nie ta. Ratunku.
Mm.
Najpiękniejszy.
No piękne są te zdjęcia
Tak jak ciebie mąż.
Ja najwięcej to, najwięcej.
takie.
To taka miłość do dziecka i do w ogóle tak.
Mm.
ja nie rodziła
No,
Trudno.
teraz, ja robiona w Polsce.
ja tyle przeszłam, zanim, zanim go dostałam, to...
Zapierała.
Mm.
To ona, ale
Ja tak nie mąż.
Strasznie, każda matka lubi kochać dzieci.
wzdechnąłem.
Mm, no na pewno, jasne. Ale jak tak z trudem,
Ty się śmiej!
jak tak z trudem przyjdzie, jak mm.
To jeszcze więcej, wiesz?
Jedź.
Tutaj jedna.
Musi być w tym pociągu.
Tutaj tu nasz kochany Rodzynek.
Powiedz, powiedz ładnie, kto ty jesteś? Polak mały.
Nie ma ich. Szybko do hotelu.
Jaki znak twój?
Jaki znak twój?
O nie.
Orzeł biały.
Orzeł biały.
Rzym pięćdziesiąt mil. A ja miałem wrócić za pięć minut.
Gdzie ty mieszkasz? Między swymi.
Słynie. W jakim
W jakim kraju?
kraju?
Polskiej ziemi.
Czem ta ziemia?
Czem ta ziemia?
Mą czem?
Mą ojczyzną. Czem
Szósta rano. Nie
Ten
ją
spotyka pociągu.
zdobyta,
zdobyta? A to nie, nie, to już jest za trudne.
Ja powiedziała.
Kryjomi kocha,
Ale ciocia, jak pierwszy raz
Przyjacielu.
kocham szczerze, a szczerzy.
jak pierwszy raz, jak pierwszy raz mu ten wierszyk mówiłam, jak go uczyłam pierwszy raz ten wierszyk, to wszystko powiedział.
Jakiś włoski krawat z polskiej skóry? Nie, dziękuję, mam już krawat.
Polak mały, jaki znak orzeł biały, teraz mu mówię, gdzie ty mieszkasz?
Krem do golenia? Wstążki do paznokci, deklet, piwa wieczne, złoty zegarek.
To mu powiesz między swoim, a on mówi w Altdorfie.
Niczego nie potrzebuję. Kompleczek dla twojej pani, naszyjnik z imitacji brylantu.
Od tej pory to się ze śmiechu. No.
To co prawda powiedział?
Naszyjnik?
Kiedy mieszkasz?
Jesteś pewien, że to prawdziwa imitacja?
To się śmieję.
Daj głowę.
Jak się nazywasz? Philip Migdana.
Ile?
Nie, Migdana.
Dolara i dwadzieścia pięć centów?
A jak się tata nazywa?
A siedemdziesiąt pięć centów? Pięćdziesiąt jest twój.
On mówił, że pojechał pociągiem nad morze i koniec.
Antoś.
Nie wiem, czy tym przebłagam minę, ale spróbuj.
Adaś, wyłącz teraz już. Wyłącz.
Aż mi lżej oddychać.
<laughs>
Patrz, co tam jest.
Eee. O, ja teraz robię to i to tam ktoś robi. O.
Ktoś, nie ktoś, no ty.
Ona specjalnie to zrobiła. Ewa.
O.
Zobaczcie, jakie niebieskie oczka.
Wiesz,
No muszę mieć jakąś pamiątkę, nie?
no ale widzisz, że na komediantkę mnie wzięła i najwięcej mnie bierze na, na kamerę.
No, żeby ciebie mieć na pamiątkę.
Babcia!
Jakie?
Babcia! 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 Oj, chodź od babci, tam od babcia kurzy. Chodź.
W telewizji kurwa.
Ach, widzę, no.
Teleexpress, babcia w telewizji.
Chodź, chodź, koteczku, stąd, bo to niezdrowo. Hopsa, Idź na Adaś.
Chodź tu, Philip. Chodź. Zaraz idziemy na karuzelę, chodź.
Na krzewki.
Nie udasz się.
Zaraz pójdziemy.
Pójdziesz.
Mhm. No, to kapliczku, to pęknie.
No, no, chyba nie.
Pęknie, pęknie.
No, pęknie.
Pęknie głowa Adaśka.
No, tak, Filipku.
No. Daj mu tak i tam do mamusi.
Dmucha, no.
No. Weź dwa i tak do mamusi.
Masz nie?
Graj. No. No, graj tak. O, tak, ładnie, no. Nie kładź do buzi, bo nic nie. Fuj. Brudne skubone. O, tak, ładnie. Ładnie.
To to Kazika.
Tak, tak, o tak, jest prawidłowo.
Tak jest.
Muzyka.
On musi słuch mieć już zamiłowanie do muzyki.
No i to wszystko od razu tu widać.
O, jest zaraz.
No tak na podchodzie, no.
Justynka, Justynka, Justynka.
Fajnie coś zrobione.
Jest, tak. Jak ty się nazywasz?
Justyna!
Justyna, ja mówię Justynka. Ja myślałam, Iza Justyna.
Widzi.
Buzi, o, za to pójdzie na huśtawki.
Mm. Ale wyciąg paluszek, wyciąg paluszek, no.
No teraz słoneczko ładnie.
Patrz, ciocia ma powrót do Edenu.
Teraz ładnie jest.
Też było.
Proszę? No było...
Po południu też było, to chyba była niedziela.
My satelitarny, a my mamy satelitarny niewyraźny.
W niedzielę, w niedzielę leci normalnie. Aha.
Jest też jak niekiedy, no zależy.
Wiesz co, przestań ty lepiej nie chytać, wiesz.
Ciocia dziecko chyba.
Tyle wszystko no,
Bo to już szlag może trafić.
Co widać już?
No, bliziutko.
No fajnie.
I faja.
Filip na dworzu.
Gdzie Filip? No poszedł. Adaś! Trzeba go pokręcić. No. <laughs> Takie wertepy.
Aha, osiedle.
To co to jest te niebieskie, nie? To to są te zakłady mięsne, Śląsk.
Mhm. Mhm.
To są w budowie.
Mhm.
Te niebieskie, nie? A tu ten drugi komin to to jest Fazos.
Pale pole. Ty, a co to kum... Aha, fazos to jest.
O.
To kominy.
To jest ta cała kotłownia, co... A tam są te największe zakłady w Polsce mięsne.
Mm.
Zakłady Mięsne Śląsk.
To, to ta, ta, ten budynek, co tam widać.
No, te niebieskie, co to idzie, i ten komin pierwszy.
Aha. I komin, no, no.
No, od tego budynku aż do tego komina, to wszystko jedno.
Mhm. Zakłady mięsne.
No.
Rzeźnia.
No, ale to jeszcze jest w budowie.
Bicie świń.
No, to jeszcze jest w budowie.
A to jeszcze nieruchome.
No.
Tyle rzeźnia była, duża. Ceglana. Z Gniezna byli fachowcy, robili tę rzeźnię. To rozbombardowane.
Ha, miga, miga.
Ta strona ładniejsza. No tam też to ładne, co ona teraz bierze, ale po prawej stronie też. Tu samochody, też tutaj te widoki, to będą widoki takie. Film. Filmy. To ładny budynek.
To jest Dom Kultury. No, budują go.
A no.
Teraz do, na jesień ma być otwarty.
No widzisz, jak prędko zaczęli budować.
To dopiero wykańczają, wykańczają to wszystko. A nie tak prędko, to już trzy lata budują.
A tu huśtawkę zrobili, klomba. Tylko kwiatów tu nie ma. Tu fontanna powinna być w tym kole. Huśta się, ty widzisz Adasia i on huśta się, Filipek. Mhm. Co ty tak umiesz na tego? Już pewno idą. O, rakiem trzeba włazić. Złazić. Chodź, Ewa.
Na stosie z drzewa sandałowego.
No, no właśnie ziemi dobrze. No,
Podpalił go siedemnastoletni syn Rajiva, Rohul.
ja też będę uciekać.
Po moskiewskiej rezydencji Nowo-Ogariewo Michail Gorbaczow spotkał się z przywódcami republik związkowych i autonomicznych.
A teraz Krzysiu. Krzysiu razem. Krzysiu. Smacznego.
Dyskutowane są warunki, na jakich republiki wejdą w skład nowego związku oraz zasady formowania nowych organów władzy centralnej.
No może tak by dosyć było, nie?
Agencje informują, że spotkanie zakończyć się może podpisaniem porozumienia, które otworzy drogę do opracowania nowego układu związkowego.
O, Gorbaczow.
Oddziały milicji radzieckiej zaatakowały dziś rano dwa estońskie posterunki celne. Atak odparła estońska Straż Graniczna. Incydent nie spowodował ofiar. Armia jugosłowiańska w Słowenii.